Hej, hej, tu Aika, witam was w końcu w normalnym filmiku, w normalnej formie, bo tydzień temu nie było filmiku w takiej standardowej formie, tylko trochę w innej formie, bo był to filmik z filmami, które polecam z Netflixa, ale w nieco innej formie. Także dzisiaj zapraszam was na tak, mój zwierzęcy przyjaciel. I postanowiłam, że nagram ten filmik, że będzie on ciekawy, bo ja mam o czym opowiadać naprawdę. Więc bez zbędnego gadania przejdźmy do filmiku. I nie, moje oczy nie są czerwone, tylko od tej lampy i od tego światła się trochę dają takie czerwone. Jak nazywa się twój zwierzak? Zważywszy na to, że ja mam 8 zwierząt, bo 7 psów i jednego kota, to wymienię wam wszystkie imiona od najstarszego psa do najmłodszego, bo tak mi jest temat. Więc tak Tola, Tiza, Holly, Bibi, Cindy, Nemesis, Jolak i Queenie. Jakie to zwierzę i jakie jest rasy? Więc jak już mówiłam, 7, kurczę, ja nie umiem pokazywać. Czekajcie. 3, tak. 1 York, 2 owczarki australijskie, 4 papilony i 1 kot. Pamiętajcie Jolaka. Kiedyś nagrałam z nim filmik, ale go usunęłam. Na pytanie, jak długo jest już z tobą, to wam nie odpowiem teraz, tylko tutaj wam przedstawię tą tabelkę i napiszę wam, ile lat są ze mną moje dane zwierzęta, bo tego naprawdę już do końca nie pamiętam. Więc ogólnie moim zwierzakiem jest Tiza, bo dostałam ją na komunię, ale wam będę tutaj mówiła o wszystkich zwierzętach, które mieszkają z nami. Jak dostała swojego zwierzaka, więc tak, Tole mój brat dostał na komunię, Tizę ja dostałam na komunię, potem zaczęła się nasza cała historia z wystawianiem psów, no i wtedy kupiliśmy Holly. Później urodził się u nas Bibik, bo Bibik to jest syn Tizy. Następnie w jakiś czas później Holly urodziła Cindy, no i Cindy z nami mieszka. Potem kupiliśmy Nemesis, a Nemesis urodziła Queenie, więc tak oto mamy psy, a Jolak został znaleziony i postanowiliśmy dać mu dom. Więc ile ma lat? Tutaj wam oczywiście wszystko napiszę, bo teraz jakbym miała o tym opowiadać, to bym się rozgadała, bo też muszę to porobić, żeby do końca nie pamiętam, także tutaj wam napiszę. Co jest dziwnego w charakterze twojego zwierzaka? Więc Tola, ona bardzo dużo lubi spać, więc Tola dużo śpi, to jest właśnie dziwne. Tiza kocha spacerki, więc to jest bardzo dziwne. Ona po prostu nawet jak podchodzę do bramy albo się ubieram, bo gdzieś idę i jej nie mogę zabrać, to ona po prostu już wariuje, że mam ją zabrać na spacer, a jej wtedy nie mogę zabierać.
Potem Holly. Holly dziwnego w charakterze ma to, że ona jest takim psem, że muszę ją po dupce drapać, bo ona bardzo to lubi, wtedy tak szaleje, więc to jest bardzo dziwne. Bobik ma dziwnego w charakterze to, że on po prostu szaleje na punkcie piłek i nie umie po prostu żyć bez piłek. Przeżyje bez zabawek, ale bez piłek po prostu nie przeżyje. On po prostu kocha piłki na życie i to jest jego wielka miłość i on bez tego po prostu nie potrafi żyć. Także o Cindy nie będę wam tutaj mówiła, bo Cindy jest jaka jest. Nemesis w sumie chyba nic takiego dziwnego w swoim charakterze nie ma. Queenie to wiadomo, to szczeniak, także ona ma wiele rzeczy dziwnych w swoim charakterze, o których na razie nie będę wam tutaj mówiła, bo ona jeszcze dorasta i się to wszystko tutaj zmieni. Jak nazywa swojego zwierzaka, więc do Toli mówię Tola, Troll i Śmierdziel. Do Tiz mówię Tiza albo Tizunia, do Holly mówię Holly, Ruska, Rusek, Rusałka. Do Bibika mówię Bibik, Bobek, Bibik. Po prostu. Do Cindy mówię Cindy, Cindusia, do Nemesis mówię Nemesis, a do Queenie mówię Queenson albo Queenie, a do Jolaka mówię Jolak, bo jego pełne imię to Lucky Joe B. Bonamassa. Ale w skrócie Jolak, bo tak wymyśliła moja kuzynka i to mi się tak bardzo spodobało, że po prostu teraz mówię do niego Jolak. Ulubione chwile? Ulubione chwile to te, w których spędzam czas z moimi zwierzętami, chodzę na spacerki, bawię się z nimi, śpię, bo jak śpię w łóżku, to przynajmniej śpią ze mną dwa psy, a czasem nawet trzy, także ja mam na to totalnie wylane, ile ze mną śpi psów, ja po prostu nie umiem bez nich żyć. I tak, to wszystkie pytania. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że on Wam się spodobał i niebawem będzie też inny filmik jakiś, bo mam już teraz coraz więcej pomysłów na filmiki. Mogłam być trochę tutaj prześwietlona, bo odpaliłam lampę i jeszcze jest jasno, także przepraszam Was za to i mam tak upięte włosy i... Holly, co ty robisz? Nieważne.